Hej wszystkim, przepraszam Was za tak długą nieobecność, ale to przez obiektyw, który został zalany i musiałam go oddać do naprawy, z czego były tam dwa miesiące. Tak, też byłam w szoku. <laughs> Ale obiektyw już do mnie dotarł i od razu nagrywam dla Was filmik. Tym razem jest to makijaż inspirowany Kylie Jenner. Mam nadzieję, że każda z Was wie, kto, kto to jest. Um, ja uważam, że jest to e, dziewczyna przepełniona po prostu pozytywną energią, jest szalona i e, przede wszystkim e, ma bardzo ładny makijaż, a przede wszystkim codzienny i dla każdego, ze względu na to, że w tym makijażu oszukuje się trochę optycznie, e, co Wam pokażę w dalszej części filmu. A więc zapraszam do oglądania. Zacznę od przygotowania twarzy i na twarz nałożę krem z Celi. To jest lekki krem baza, nawilżający, rozświetlający na dzień i na noc. Um, I to jest świetny produkt, który znalazłam w Tesco i on kosztował z pięć złotych i e, używam go wręcz nałogowo codziennie. Także naprawdę Wam polecam. Wyciskam krem na dłoń i nakładam na całą twarz. Odczekałam chwilę, aby krem się wchłonął, a na twarz nałożę podkład z Pierre René Advantage Lift w odcieniu chyba najjaśniejszym, <laughs> dwadzieścia, tak mi się wydaje. Nieważne. A z, w połączeniu z mm, mm, Maybelline Affinitone Mineral. I to jest w odcieniu dwadzieścia jeden Nude. Ten jest za ciemny, ten jest za jasny, więc łączę je razem, aby uzyskać idealny kolor dla mnie. I nakładam podkład pędzlem z Hakuro H pięćdziesiąt jeden. Jak widzicie, te podkłady um, dają dosyć naturalny efekt, ale wydaje mi się, że Kylie, um, nie mówię tutaj o czerwonym dywanie, a, ale na co dzień nie, nie nakłada um, bardzo kryjących i matujących produktów na twarz, e, ponieważ nadal chce zachować tą świeżość um, i ten taki młodzieńczy wygląd e, skóry i, i, i cały jej wizerunek, wydaje mi się, jest w ten sposób kreowany. Teraz nałożę korektor. Um, korektor z Kobo Modeling Illuminator, ten w odcieniu sto jeden i nakładam go pod oczy aby zakryć moje cienie pod oczami i aby um, od razu optycznie modelować twarz. Pamiętajcie, aby nie przesadzać z korektorem, ponieważ um, po jakimś czasie on się zroluje pod oczami i nie będzie wyglądał estetycznie. Nakładam na brodę, którą chcę optycznie wysunąć do przodu, na szczyt nosa, który chcę wyszczuplić. Um, rozświetlam tutaj moje czoło, aby um, wyszczuplić moją twarz optycznie i aby jej centralna część wybijała się do przodu. Oraz nakładam korektor pod łukiem brwiowym, aby podkreślić a, wszystkie moje rysy. No i oczywiście w tym miejscu, aby później powiększyć mój, a, moje usta. Także teraz wszystko rozprowadzam i wklepuję. Nie zauważyłam, aby Kylie um, używała zbyt często różu, e, ale na niektórych zdjęciach zauważyłam ten delikatny, taki naturalny odcień, e, więc ja użyję z paletki Makeup Revolution e, Ultra Blush Palette All About Cream. Paleta prezentuje się w ten sposób. E, I ja użyję dosyć naturalnego tego odcienia. On nie jest ani za ciemny, ani za jasny, a właśnie o to mi chodzi, aby tylko i wyłącznie delikatnie podkreślić moje policzki. I robię to pędzlem Duo Fiber z M U A F dwa. I teraz na dodatek jeszcze to rozetrę pędzlem, którym nakładałam podkład, aby naprawdę był to taki delikatny efekt lekko przyróżowionego policzka. Twarz przypudruję tym pudrem. Jest to mineralny puder bambusowy. Transparentny. Z firmy Han, Han. Wiecie, o co chodzi. Najpierw koncentruję się w okolicy oczu, aby w, mm, wszystko było um, utrwalone.
Już widzicie, nawet teraz widać um, wykonturowanie twarzy, chociaż nawet jeszcze nie użyłam e, bronzera. I pudruję tylko i wyłącznie strefę tę. Moją twarz wykonturuję przepięknym bronzerem z Makeup Revolution Ultra Bronze. E, tak, i to jest jego nazwa. Bronzer prezentuje się w ten sposób, jak widzicie, jest to piękny odcień. Um, tutaj tak jakby się wydawało ciepłego brązu, ale um, to nie jest um, typowy ciepły brąz. To jest idealny e, bronzer do konturowania, nie do ocieplania. Um, także bardzo Wam go polecam. Koszt piętnaście złotych za piętnaście gram. Muszę um, wyszczuplić swoją buzię i nadać jej trochę kształtów. A więc zaczynam od tego miejsca i ciągnę do kącika, zostawiając miejsce około na dwa palce, czyli jakieś trzy centymetry, cztery. I rozcieram. Staram się to rozetrzeć bardzo dobrze, bez wyraźnych krawędzi. Zostawiam tutaj to miejsce, a, aby dorobić sobie a, takie wystające kości, właśnie jak ma Kylie. Szczęka. Szczęka jest bardzo ważna ze względu na to, że mm, ma ona przepiękny kształt szczęki, który wygląda troszkę inaczej e, niż wcześniej. Ale w każdym bądź razie jest bardzo ładny i, i bardzo kobiecy. I teraz po prostu po całej długości przejeżdżam tutaj pędzlem, aby dobrze zaznaczyć to miejsce. I rozcieram do dołu, aby nie było widać żadnych krawędzi. Nabieram jeszcze odrobinę bronzera. I teraz wjeżdżam tutaj odrobinę na brodę, aby zrobić taką wystającą bródkę. Kamera mi się wyłącza. Koncentruję się tutaj na brodzie, aby mm, tą część, tą partię twarzy najbardziej zwęzić. Muszę schować również czoło. Teraz muszę to wszystko dobrze rozetrzeć. Jak pewnie same zauważyłyście, w makijażu e, Kylie stawia się główny nacisk na usta oraz właśnie na kontur twarzy. I teraz e, konturuję nos. E, chcę wyszczuplić go mm, najbardziej jak się da. Także zmieniam e, pędzel na... To był na pewno Kozłowski, ale wszystko się starło.
I rysuję tutaj cień. Rysuję. Jak widzicie, mój nos nadal wydaje się kwadratowy. Także teraz dokładam jeszcze raz w tym miejscu bronzera, aby go zmniejszyć, oraz tutaj. Na twarz nałożę rozświetlacz z Lovely Silver Highlighter. Na ten sam pędzel, którym konturowałam nos. Nakładam rozświetlacz na szczyt kości, aby jeszcze bardziej je podkreślić, ale nie przesadzam. E, czyli nie robię tego tak jak zwykle, e, tylko zdecydowanie mniej i to wszystko rozcieram. Na nos, na brodę oraz na łuk Kupidyna. Nie zauważyłam, kiedy wyłączyło się nagrywanie i zaczęłam robić oczy, a, ale już starłam jedno, <laughs> aby Wam pokazać jeszcze raz wszystko od początku. Moje brwi podkreślę kredką z Catrice w odcieniu czterdzieści. Um, Kylie zazwyczaj ma wyrysowaną dolną linię, um, a góra wygląda dosyć naturalnie. Skupiam się tutaj na szczycie brwi w ten sposób i teraz wyczesuję nadmiar. Moją bazą będzie korektor, który używam pod oczy, aby wyrównać koloryt powieki, na linię wodną oraz pod linią brwi. Nałożę kredkę z My Secret w cielistym odcieniu. Na całą powiekę ruchomą nałożę ten jasny matowy cień z paletki Zoeva Natural Ears syntetycznym pędzelkiem. Skupiam się tutaj na wewnętrznym kąciku, aby rozjaśnić go. I nakładam pod sam łuk brwiowy. Kylie zazwyczaj ma tylko i wyłącznie podkreślone załamanie, także ja również tak samo zrobię. Oraz nakładam odrobinę więcej cienia na powiekę ruchomą, aby był większy kontrast. Teraz użyję takiego dużego pędzla z Hakuro, z którego się wszystko zdarło, ale to jest H sześćdziesiąt cztery. I użyję tutaj tego zimnego matowego brązu, ponieważ zauważyłam, że Kylie zazwyczaj używa matowych cieni.
I zaznaczę załamanie, ale w okrągły sposób, aby mm, oko wydawało się bardziej okrągłe. Unikam kształtu kociego oka i nie nakładam cienia na powiekę ruchomą, tylko ponad nią, aby oszukać trochę optycznie. Zauważyłam, że Kylie czasem ma odrobinę bardziej podkreślone, podkreślone załamanie, także ja użyję teraz tutaj tego ciemniejszego brązu, który ma taką odrobinę domieszki bordowego i takiego bardziej precyzyjnego pędzla i odrobinę zaznaczę tutaj załamanie, ale tak jak widzicie na środku. Nie jadę po całej długości. Ten krok nie jest konieczny. I rozcieram wszystko tym samym pędzlem, którym nakładałam e, poprzedni cień brązowy. W ten sposób uzyskam bardziej głęboki efekt. A na dolną powiekę nałożę ten brązowy cień. Jak widzicie, robię to dosyć mocno, ponieważ tak właśnie e, wygląda makijaż Kylie. Rozcieram wszystko. A teraz użyję eyelinera, eyelinera z Maybelline zero jeden Black oraz małego precyzyjnego pędzelka. Kreskę narysuję delikatnie i dosyć cienką i nie zamknę oka, tylko kreska będzie zaczynała się gdzieś od połowy i kończyła dosłownie tam, gdzie linia rzęs. Rzęsy wytuszuję czarną maskarą z Essence Multi-Action Mascara.
Jeśli macie krótkie rzęsy, radziłabym dokleić sztuczne, ze względu na to, że rzęsy też są dominujące w makijażu Kylie. Ja natomiast mam swoje dosyć długie i maskara dobrze je podkreśliła, także ja ominę ten krok. Ale jeśli chodzi o rzęsy, chciałabym Wam tylko powiedzieć, że najlepsze do tego makijażu będą rzęsy, które są um, szeroko rozstawione, gdzie to jest taki wachlarz. Ja akurat mam tutaj chińskie rzęsy, także <laughs> nie sądzę, żebyście takie znalazły. Ale na przykład Ardell Demi Wispies są bardzo fajne i nadałoby się do tego tutorialu. Moje niestety już skończyły swój żywot, także Wam ich nie pokażę. Kontur swoich ust zaznaczę konturówką z Mary Kay Lip Liner w odcieniu Natural. To jest taki zgaszony róż. Głównie chodzi mi o to, aby powiększyć usta, um, aby one były wyraźne, soczyste e, i takie hmm, do przodu. <laughs> Um, no po prostu takie plumper. <laughs> Nie wiem, jak znaleźć polski odpowiednik, wypukłe. Kylie ma bardzo ładnie zrobione usta. Um, także ten efekt będę chciała uzyskać również na swoich. Obrysowuję je odrobinę wyżej niż są, aby je powiększyć. Widzicie, jaka jest różnica? Narysowałam również tutaj trzy linie, które po pomalowaniu pomadką będą um, sprawiały wrażenie, że w tych miejscach moje usta są załamane, chociaż nie są. Jak widzicie, nie próżnuję z konturówką i powiększyłam usta maksymalnie. Teraz na usta nałożę matową pomadkę z Golden Rose Velvet Matte Lipstick w odcieniu zero trzy. A, a dlatego stawiam na mat, ze względu na to, że Kylie zawsze ma matowe usta. I teraz, aby je jeszcze bardziej optycznie je powiększyć, to jest taki jasny, naturalny kolor, przybrudzony i nałożę ją tylko w strategicznych miejscach, które chcę optycznie powiększyć.
Delikatnie rozetrę ją na całe usta. I aby jeszcze bardziej podkreślić usta, nałożę ten sam rozświetlacz, który nakładałam na całą twarz. Tu ponad te usta w załamaniu. Wracam do bronzera z Makeup Revolution, do tego dosyć precyzyjnego pędzla i podkreślam tym bronzerem w tym miejscu moje usta, aby wydawały się jeszcze bardziej wypukłe. Mam nadzieję, że tutorial się podobał i że wykorzystacie triki, które Wam pokazałam. Jeśli odwzorujecie ten makijaż, oznaczcie mnie na Instagramie lub na Facebooku. Życzę Wam miłego dnia i do następnego.